Cześć kochani, witam się z Wami w kolejnym czytaniu na moim kanale. Prosicie mnie dosyć często w komentarzach o jakieś czytania dla singli, dla osób, które czekają na miłość, na swoją bratnią duszę, swoje uzupełnienie w życiu, tak, do relacji. Kochani, dziś trzy karty do wyboru dla Was. Czytanie, jak już widzicie po tytule, będzie czytaniem ogólnym na miłość, na osobę do nowej relacji. Zobaczymy, co dla Was w kartach się tutaj pokaże. Jeżeli, kochani, czytanie Wam się spodoba, oczywiście zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie, komentujcie, udostępniajcie moje czytania, będzie mi niezmiernie miło. Kochani, trzy karty do wyboru, tak? To jest karta numer 1. Karta numer 1. Jeżeli ta karta z Tobą rezonuje, jeżeli Cię przyciąga, jeżeli jest coś w tej karcie, co właśnie odczuwasz, że Cię przyciąga, wybierz kartę numer 1 w tym czytaniu. To jest karta numer 2. Zrobię może tak. Karta numer 2. Oczywiście tak samo. Jeżeli ta karta Cię do siebie przyciąga, zastanów się, przyjrzyj się, wybierz kartę numer 2. Jeżeli jednak, kochani, to będzie karta numer 3 i to z tą kartą czujecie taką więź energetyczną po grafice tej karty, kochani, wybierzcie kartę numer 3. Każda z tych kart będzie dzisiaj przewodnikiem Waszego czytania. Zobaczymy, co przy tej karcie, którą sobie wybraliście, pod wpływem właśnie tego przyciągania między Wami a kartą, jakie informacje tutaj będą zawarte dla Was. Kochani, zobaczymy również przy tych kartach, czy w czytaniu ogólnym na miłość, kiedy się pojawi taka osoba do relacji dla Was. Oczywiście serdecznie Was zapraszam na to czytanie. Kochani, zaczynamy. Numer 1 dla Was. Przy tej karcie najpierw postawię kartę anielską. Kartę anielską, zobaczymy, jaka wskazówka przy Was będzie związana z kartą anielską. Karta wypadła i tak naprawdę wypadły dwie karty. Kochani, karta mówi jasno, klarownie i wyraźnie dla Was. Odpuść. Jeżeli odpuścisz coś, co ma związek z Twoją przeszłością, być może z jakąś relacją, z której uwolnić się nie umiesz, nie tylko pod względem takim fizycznym, ale bardziej emocjonalnym, jeżeli zamkniesz pewien etap w swoim życiu, jeżeli pozwolisz odejść i przepracujesz pewne uczucia związane z poprzednią relacją lub swoją przeszłością, wielkie szczęśliwe zmiany wkroczą w Twoje życie. Tak karta mówi dla Ciebie. Czyli jeżeli coś zamkniesz, odpuścisz, być może wybaczysz, otworzysz się na nowe i na nowo będziesz potrafił zaufać, to w Twoje życie wkroczą wielkie, szczęśliwe zmiany, tak? Kochani, sprawdzimy, kiedy przy Was Kiedy przy Was pojawi się ta osoba? Karty w tarocie tak naprawdę nie określają czasu dosłownie nigdy, ale ja zobaczę, jaka będzie wskazówka. Karta wypadła, widzieliście. Dla części z Was osoba do tej relacji pojawi się w najbliższych 3 miesiącach, w miesiącach do, powiedzmy, część z Was nawet może poznać jeszcze tą osobę w lipcu. Nie mówię, że nie. Sierpień i wrzesień. Dla części z Was, tak mi się to pokazuje, do 3 miesięcy. Do 3 miesięcy osoba do nowej relacji pojawi się przy Was. Ja teraz, kochani, sprawdzę, jak ta osoba będzie wyglądać. Jak ta osoba będzie wyglądać przy Was. Zobaczcie, co się stało. Jak ta osoba będzie wyglądać przy Was. Dla części z Was będzie to osoba młodsza od Was lub Wy będziecie młodsi od tej osoby. Będzie różnica wieku nawet 10 i plus lat. Dla części z Was jak ta osoba będzie wyglądać? Osoba średniej budowy ciała. Osoba ułożona, osoba może ułożona, poukładana życiowo, stabilna, może bym powiedziała emocjonalnie, ale stabilna też chodzi mi o taką stabilizację życiową, materialną, jednak nie w aspekcie mieszkaniowym. Dla części z Was ta osoba może być dopiero po rozstaniu, rozwodzie lub stracie partnerki, partnera. W jakimkolwiek aspekcie by to nie miało, jak to by miało nie zabrzmieć, ale tak wychodzi w kartach. Dla części z Was będzie to blondyn, blondynka, jasny szatyn, jasna szatynka. Mówimy o naturalnych kolorach włosów, pamiętajcie, kochani. Dla części z Was może to być osoba, która maluje włosy na kasztan albo taki właśnie kolor podrudy. Dobra, sprawdzamy. W jakich okolicznościach możesz poznać tą osobę? Karta mówi przy pieniądzu. Dla części z Was osoba będzie przy Waszej pracy poznana. Osoba będzie przy pieniądzu, czyli może być osoba, która będzie Wam pomagała coś. Możecie załatwiać jakieś sprawy i poznacie tą osobę. Ta osoba może Wam w czymś pomagać i też dzięki temu możecie poznać tą osobę. Ta osoba może Wam udzielać jakichś informacji, wspierać Was. Osoba poznana w jakimś budynku. O, powiem tak. Osoba, jeżeli chodzi o aspekt poznania, poznana w jakimś miejscu, budynku przy załatwianiu spraw, przy pomocy. Ona może Wam udzielać pomocy, ona może Was wspierać. No, osoba taka, wiecie, albo będziecie chodzić na jakieś zajęcia i poznacie tą osobę. Równie dobrze to może to oznaczać. Osoba poznana w budynku, w zamkniętym miejscu. To może być osoba poznana na przykład na jakimś szkoleniu. Osoba może być poznana No jakby Wam to jeszcze tutaj określić? Nawet sanatorium, kochani, no wiecie, budynek. To będzie miejsce zamknięte, w którym Wy będziecie coś załatwiać, może odpoczywać, może ta osoba będzie Wam udzielała jakiejś pomocy, wsparcia lub sama będzie w miejscu, gdzie też będzie takiej pomocy, wsparcia oczekiwała. Tak mi to w kartach wychodzi. Dalej. Kochani, czego powinnaś unikać przy tej relacji? Zobaczymy. Powinieneś, powinnaś jako osoba. Na pewno pośpiechu. Na pewno pośpiechu. Wypytywania się i karta tu mówi, że z tą osobą trzeba będzie ostrożnie postępować w aspekcie takim, iż to ona może wymagać pierwszego kroku od Was. To będzie osoba trochę skryta, trochę nie do końca, znaczy to nie będzie jakiś gbur, albo wiecie, gburka, czy tam osoba taka pesymistyczna, nie, ale osoba bardziej nieufna. Osoba, która będzie potrzebowała trochę jakby przejęcia kontroli nad relacją. Tak mi wychodzi, co ukryte, co schowane przed Waszym okiem. Wyjazd, podróż, ta osoba może mieszkać gdzieś daleko od Was. Dla części z Was do 3 miesięcy widzę, że albo ta osoba przyjedzie do Was, albo Wy pojedziecie do tej osoby. Albo udacie się razem na wspólny wyjazd lub wspólne spędzenie czasu, jakiegoś weekendu i tak dalej. Bardzo fajne karty, kochani, bardzo fajne karty. Jeżeli oczywiście będą z Wami rezonowały, to za 3 miesiące piszcie, wróćcie nawet do tego czytania, napiszcie, zostawcie komentarz, jak karty z Wami rezonują. Ja jestem bardzo ciekawa, bo wiecie, dzisiaj stawiamy karty, ale tak naprawdę dowiemy się w przeciągu 3 miesięcy, jak one z Wami zarezonowały. Także czekam na Wasze komentarze, kochani, a tymczasem przechodzimy do karty numer 2. Przed Wami, przede mną karta anielska jako wskazówka, jako rada. Kochani, sprawdzamy, co ta karta będzie chciała Wam tutaj pokazać, na co zwrócić uwagę. Karta przy Tobie mówi: zaczekaj. Nastąpi przy Tobie polepszenie. Nie martw się, nie poddawaj się negatywnym myślom, sytuacja przy Tobie się polepszy. Dla części z Was widzę, że jest taka strata trochę nadziei i wiary w to, że coś się zmieni i spotkacie osobę do szczęśliwej relacji, a nie osobę do zabawy, do romansu i tak dalej. Kochani, karta tutaj mówi, że macie jakby poblokowaną czakrę serca i trzeba otworzyć, oczyścić swoje serce, trzeba Ten schemat myślenia takiego, wiecie, lęku przed zranieniem, przed oszukaniem, że ktoś Was oszuka, zrani po raz kolejny i tak dalej. Trzeba o tym zapomnieć. Trzeba, wiecie, ja tu widzę dla części z Was, iż przyciąganie jest nieodpowiednich partnerów. Na pewne osoby nie zwracacie uwagi, bo nie są w Waszym typie, ale na zasadzie takim, wiecie, nie biorę tej osoby pod uwagę, bo jest na przykład nie w moim typie. Nawet gdyby ta osoba do Was chciała, jakby wiecie, zabiegała o Was, to Wy skreślacie tą relację od razu. Karta mówi, zaczekaj, daj szansę, poczekaj, tak? Nie wszystko jakby musi, wiecie, no jakby to Wam powiedzieć, no jest ewidentnie przyciąganie nieodpowiednich osób do swojego życia. Wy szukacie osoby, która ma to coś w sobie, przyciągnie Was od razu z pierwszej spojrzenie i jest wow, miłość, szał, wiecie. Nie do końca to jest taka osoba dla Was. I tu widać, że powinniście otworzyć serce, trochę sercem spojrzeć, trochę tą czakrę serca odblokować i szerzej spojrzeć na osoby przy Was. Przy Was jest jakaś osoba i tu karta mówi, że przy Was jest osoba, której może na Was zależeć, a Wy nie bierzecie tej osoby pod uwagę. Dla części z Was oczywiście, tak? Dobra. Teraz sprawdzamy, do kiedy taka osoba się przy Was pojawi. O, widzę, że tu mi karty naszły na inną talię. Sprawdzamy, czy i kiedy taka osoba się przy Was pojawi. O, karta mi wypadła, Wy nie widzieliście. Część z Was czeka już od jakiegoś czasu. Czeka dosyć długo na pojawienie się takiej osoby w Waszym życiu. Osoba będzie poznana dla części z Was do maksymalnie 6 miesięcy. Bardziej mi się pokazują 4 miesiące, a nawet dla części z Was do miesiąca się pojawi przy Was. Osoba, która się przy Was pojawi, kochani, będzie osobą poznaną online albo przez kogoś. To będzie osoba poznana online albo przez kogoś. Bardziej, to nie będzie osoba taka, że Wy ją staniecie, poznacie, wiecie, gdzieś w jakimś miejscu będziecie i nie. Dla części z Was będzie to osoba poznana przez przypadek w ogóle, albo online, odezwie się do Was, gdzieś Was zaprosi, randka, spotkanie, zaproszenie, osoba albo osoba tak zwana na te randki, wiecie, takie randki w ciemno, ktoś Was umówi albo ze sobą gdzieś zabierze, dzięki tej osobie poznacie osobę do relacji, tak? Ale tak jak mówię, pytamy o relacje szczęśliwe, nie romansowe. Dobra, jak ta osoba będzie wyglądać? Nie pytam już, gdzie poznacie, bo już wiecie, już jest gdzie poznacie.
Jak ta osoba będzie wyglądać? Kochani, to co w kartach widzę. Wygląd w tym momencie z jakiegoś powodu nie będzie miał znaczenia. Na pierwszy rzut oka nie będzie to osoba w Twoim typie, ale urzeknie Cię zupełnie coś innego. Coś, co będzie dla Ciebie bardziej znaczące i ważne niż... Ja nie mówię, że to będzie, brzydko powiem w cudzysłowie, jakiś pasztet, bo <laughs> kiedyś też miałam taki komentarz, że ktoś mi napisał, no tak, garbaty, kulawy i coś tam, nie, dziękuję. Słuchajcie, jeżeli ktoś patrzy powierzchownie i patrzy na kogoś tylko przez pryzmat wyglądu fizycznego, pieniędzy, jakie ktoś ma na koncie, kluczyków do samochodu. Kochani, nie łudźcie się, że znajdziecie osobę do szczęśliwej relacji. Pamiętajcie o tym. Karta mówi, otwórz serce. Nie bez powodu karta mówi, otwórz serce, bo ta osoba urzeknie cię zupełnie czymś innym. Zupełnie czymś innym. Czymś, czego do tej pory nie doświadczyłeś, nie doświadczyłaś. Czymś, co zrobi na tobie ogromne wrażenie. Ta osoba, tu karta mówi jasno i wyraźnie, nie będzie miało dla ciebie znaczenia wygląd tej osoby. Po prostu. Po prostu. Dla części z Was ja widzę, że to będzie brunet albo brunetka, dosyć osoba szczupła, osoba zadbana, ale nie to będzie najważniejsze w tym wszystkim. Nie to będzie najważniejsze w tym wszystkim. Dla części z Was ta osoba Wam pomoże w czymś, wesprze Was, czymś Was ujmie i będzie to, wiecie, taka bezinteresowna pomoc, co Was po prostu wyrzuci z butów, że tak powiem. Tak? Dobra. Od razu sprawdzamy. O! Chciałam powiedzieć, co ukryte, co schowane przed Waszym okiem. Ta osoba, ta kobieta lub ten mężczyzna Was zadziwi. Dla części z Was ta osoba może być jeszcze w relacji, jak się poznacie, ale to będzie relacja nieszczęśliwa, ta osoba będzie niespełniona i ta relacja się zakończy lub będzie w trakcie zakończenia. Dla części z Was ta osoba będzie wielokrotnie próbowała tą relację naprawiać mówię o osobie, która będzie w relacji, tak? Jak się poznacie i nic z tego nie będzie. Wy będziecie jakby, dacie jej nadzieję na to, że można być w czymś lepszym, szczęśliwszym i że można odnaleźć tą swoją bratnią duszę. Tak mi w kartach wychodzi. Dlatego jeżeli poznacie taką osobę, nie ma co jej od razu skreślać, że ona myśli o romansie i tak dalej, bo nie będzie myślała o romansie. Tak mi tu przy Was wychodzi. No kochani, zobaczymy. Ja tak jak powiedziałam dla karty numer 1, tak mówię dla Was. Odezwijcie się, jeżeli te karty zaczną z Wami rezonować, jeżeli taka osoba się przy Was pojawi. Przechodzimy, kochani, do karty numer 3. Jeżeli jesteście też zainteresowani, 3. Kartę, którą sobie wybraliście i sprawdzamy, tak jak dla pozostałych poprzednich kart, kartę anielską sprawdzamy.
Karta anielska przy Was. Część z Was, kochani, musi się z czegoś, powiem brzydko, wyślizgać. <laughs> Wymigać, wyślizgać. Rozwiązać pewne sprawy przy Was pokojowo, żeby móc rozpocząć nową stronę, czystą białą kartkę, na której zapiszecie nowy rozdział, nową historię, nową relację przy Was. W przeciągu kilku tygodni poznacie osobę do relacji. Karta mówi z reguły w przeciągu kilku tygodni, dla mnie w moim odczycie do 8 tygodni pojawi się przy Was osoba do relacji, do relacji szczęśliwej. Nie pytamy o romanse, flirty i tak dalej. Pytamy o relacje spełnione, szczęśliwe, związki, nawet małżeństwa i tak dalej. Sprawdzamy, kochani, dalej w takim razie, jak ta osoba będzie wyglądać przy Was. I myślę tą talią, może zobaczymy, jak osoba, bo już wiemy, tak? Jak ta osoba przy Was będzie wyglądać. Wiecie, dla części z Was, nawet jak poznacie tą osobę, to ja widzę, że ktoś nie będzie akceptował przy Was tej relacji Waszej. Z jakichś powodów, może rodzina Wasza lub osoby przy Was bliskie nie będą chciały zaakceptować tej relacji. Musicie to po prostu pokojowo rozwiązać i ja sprawdzam. Karty wypadły przy Was. Jak osoba przy Was będzie wyglądać. Kochani, osoba przede wszystkim, jeżeli chodzi o wygląd fizyczny, to osoba dobrze zbudowana lub kobieta, jeżeli pytamy o kobietę, kobieta wysportowana, kobieta dbająca o siebie, mężczyzna wysportowany, zbudowany lub takiej postawnej, masywnej budowy ciała, jeżeli pytamy o mężczyznę. Osoba, która będzie zwracała na siebie uwagę. Zdecydowanie. To będzie osoba zwracająca na siebie uwagę. Osoba miła i to będzie tak, że <laughs> będzie się wydawało, że to jest mężczyzna lub kobieta, wiecie, pewny siebie, taki, wiecie, dominujący, a w środku to nie będzie tak wcale. To będzie osoba, która będzie przemiła, to będzie dusza towarzystwa, osoba bardzo rodzinna, osoba kochająca zwierzęta, osoba taka o dużej wrażliwości, o, powiem tak, tak? Romantyk, o, albo romantyczka. Sprawdzamy, kochani, gdzie ewentualnie się poznacie, bo już wiemy, że do 8 tygodni. <clears throat> Dla części z Was będzie to niespodziewane poznanie, spotkanie tej osoby. Dla części z Was będziecie już tą osobę widzieć od jakiegoś czasu, ale nic nie zaiskrzy, aż nadejdzie taki moment, taki znak, sygnał nadejdzie, że po prostu niespodziewanie zacznie iskrzyć między Wami. Dla części z Was osobę poznacie w miejscu publicznym. Powiem tak, w miejscu publicznym, a nawet bym powiedziała, że dla części z Was będzie to osoba, którą już znacie. Tak? Ale nic do tej pory nie iskrzyło, nic się nie zadziało między Wami. Dla części z Was będzie to osoba poznana w miejscu publicznym. To może oznaczać wszystko tak naprawdę. Wszystko i nic. Wszystko. To znaczy możecie poznać tą osobę na plaży, na koncercie, na wyjściu, na spotkaniu, na dyskotece. No, tak mi wychodzi. Do 8 tygodni. Tak mi to w kartach wychodzi, kochani. Przy Was. Ja jeszcze sprawdzam oczywiście. Ja jeszcze zobaczę, kochani, na co może, czego powinniście unikać. Czego powinniście unikać? Dla mnie może źle zadane pytanie, bo karta bardziej mówi w odpowiedzi, czego powinnaś unikać, że powinieneś być szczery. Mówić od razu, co myślisz, co sądzisz, nie unikać tematów trudnych, jasno określać, tak? To, co myślisz. Nie na zasadzie mówić coś, żeby się komuś przypodobać. Absolutnie nie. Jasno, konkretnie. Jesteś po rozstaniu? Mów. Jestem po rozstaniu. Masz dziecko, dzieci? Mów. Tak? Jestem osobą, która ma bagaż doświadczeń życiowych. Myślisz o poważnej relacji, o stałej relacji, o flircie? Mów. Otwarcie, jasno i klarownie. Żeby ta osoba lubi szczerość. O, może w ten sposób. Ta osoba, którą poznasz, lubi szczerość. Sprawdzamy, co ukryte, co schowane przed Twoim okiem. Ktoś będzie miał... Ktoś przy Tobie będzie robił podchody również do tej osoby. Ktoś Ci czegoś pozazdrości, ktoś będzie chciał Ci coś zepsuć. Uważaj na kogoś przy Tobie, kto może być z Tobą na przykład na wyjeździe, kto pojedzie z Tobą na wakacje, kto będzie chciał Ci coś popsuć, zazdrościć. Ktoś, komu nie na rękę będzie relacja, to żebyś Ty był osobą szczęśliwą. Tak mi, kochani, w kartach dla Was wychodzi.
No oczywiście, kochani, jeżeli czytanie Wam się podobało, udostępniajcie, komentujcie, subskrybujcie, tak? Czekam na Wasze komentarze. Jeżeli karty z Wami zarezonują do 8 tygodni, również zostawcie, wróćcie do tego czytania, zostawcie komentarz pod tym czytaniem. Ja się, kochani, z Wami żegnam, zapraszam Was na inne czytania na moim kanale. Tak jak mówiłam, codziennie teraz będą się pojawiać filmy, czytania na znaki Zodiaku. Dzisiaj już na pewno, jak ten film jest, to wcześniej był wrzucony znak Zodiaku Ryby na sierpień. Zapraszam Was, kochani, serdecznie do tego czytania i na inne czytania na moim kanale również oczywiście. Żegnam się z Wami, trzymajcie się ciepło. Do usłyszenia w kolejnym czytaniu. Cześć!